Cześć! Było sporo materiałów z przeszłości u mnie, czas więc wywalić coś bardziej bieżącego i może zachować tę formułę. Oczywistym tematem na ten odcinek są dla mnie kwalifikacje do Eurowizji dwa tysiące dwudziestego piątego. Dlaczego? Bo jest to konkurs, szczególnie na etapie kwalifikacji, w którym znajduje się taka masa e, interesujących rzeczy, że warto o tym zrobić film. Z jakiegoś powodu znani artyści szerokim łukiem omijają ten festiwal. Czy wszyscy? Nie. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku mamy bowiem Justynę Steczkowską, czyli naszą pięćdziesięciotrzyletnią seksbombę o głosie jak dzwon. Poza aparycją nie można jej oczywiście odmówić wielkiego talentu. I właśnie ona została zwyciężynią tegorocznych eliminacji do Eurowizji wraz z piosenką Gaja, która pochodzi z jej ostatniego albumu. Brzmi to dobrze, no nie? Dlaczego zatem Justyna trafiła na demaskaradowy kanał? Zobaczcie. Zacznę jednak od krótkiego podsumowania tego, co zobaczyłem na live'ie z eliminacji. Szczerze, nie mam pojęcia, co mnie podkusiło do oglądania tego. Tak naprawdę w ogóle mnie nie obchodzi, czy któryś z naszych artystów wygra Eurowizję. Ku mojej radości i zdumieniu do top pięć weszli jednak ci, co coś sobą reprezentowali. Była tu ciekawostka w postaci folkowego chrustu. Było coś, co mnie w sumie zaciekawiło, czyli Swada i Niczos, czy jak to tam się wymawia. Jednak to Justyna zgarnęła około czterdzieści procent atencji widzów. To sporo, no nie? Bo słuchajcie, Gaja, czyli numer, który wygrał tę eliminację, to trochę takie muzyczne dziwactwo. Zostawiamy w tyle umiejętności wokalne, bo te są naprawdę wysokie i bardzo dobrze słucha się głosu Justyny. Tylko o co chodziło w aranżu tej piosenki? I obawiam się, że komisja Eurowizji, a także międzynarodowa publiczność także może się tu zwiesić. Lecimy jednak od początku. Wprowadza w orientalny klimat. Jest to fajne, tylko nagle przechodzi w coś takiego. Taki totalnie płaski, tandetny, nie wiadomo, nie wiadomo po co fragment.
Ranisz moje serce ty, który moją miłość
Wtedy wchodzi część główna, świetnie zaśpiewana. Jak dla mnie od tego w ogóle powinien zacząć się ten numer.
Tulę w swych ramionach zaginiony czas.
Tymczasem znowu mamy przejście na ten zwrotkowy fragment,
Tam dzisiaj dyskoteka.
który z tym paskudnym tak naprawdę bitem tylko rozwala ten numer. Zwalnia, spłaszcza i tak dalej.
W krwiobiegu płynie czas.
Potem kolejne wejście refrenowe, ale już nie po polsku. Wszystko byłoby ok, tylko ja za bardzo nie wiem, w jakim to jest języku.
No i znów wokalnie wszystko na plus, tylko ja się pukam w czoło, o co chodziło w konstrukcji tego numeru, a także o co chodziło w jego choreografii. No patrzcie. I tu Justyna, gdy wisi tam na górze, dramaturgia tej choreografii, no to tak mniej więcej jak wspominałem w odcinku o tureckich superbohaterach. Podobał wam się ten news? Chcielibyście całą serię, taki demaskaradowy Teleexpress? Dajcie znaka w komentarzach. Jak jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, prośba o zrobienie tego, a nie ominą cię żadne treści. Podobał się filmik? Wrzuć łapkę w górę. Dzięki! Słuchajcie, no jest to kolejne dziwactwo, jak dla mnie obok. Przypomnijmy sobie między innymi takich polskich wykonawców z Eurowizji.
Czarna dziewczyno, to
No albo... Nie wiem, może się mylę. Jak dla mnie, no niewiele z tego będzie. Ten numer składa się jakby z kilku partii. Każda jest oderwana od poprzedniej. Wydaje mi się, że to jest numer na siłę. Tak czy siak, ten numer to i tak przepaść pomiędzy wieloma piosenkami, które usłyszałem w tych eliminacjach. A jak wy odbieracie ten numer i pozostałe występy w kwalifikacjach do Eurowizji? Trzymam kciuki, no bo zawsze to miło, jak nasz rodzimy artysta, który faktycznie potrafi śpiewać, coś osiągnie. Obym się mylił. Trzymajcie się, na razie, dzięki.